Cześć, jesteśmy na największych targach karawaningowych w Polsce, czyli Caravan Salon w Poznań 2026. Znajdziecie nas na stoisku 5 w hali 3A. A teraz chodźcie ze mną, pokażę Wam, co znajduje się u nas i jakie mamy nowości. Znajdziecie u nas takie marki jak Carthago, Benimar, a także Sunlight i LMC. Zaczynając od Benimara i nowości na sezon 2026, czyli modelu Tesoro 425. Mamy tutaj już nową kabinę, odświeżonej kolorystyce w takim ciemnym graficie, nowe oklejenie i w środku fantastyczny układ z dużym salonem, który jest składany na pół, także możemy sobie go złożyć, aby mieć tutaj więcej miejsca. Olbrzymi, olbrzymi salon, w którym naprawdę pomieścimy bardzo dużo pasażerów i gości. Mamy tutaj świetną kuchnię dwupalnikową z miejscem roboczym, prysznic z toaletą w jednym, także gigantyczną szafę, naprawdę jest olbrzymia, a za mną łóżka piętrowe. To łóżko niżej na czas podróży możemy sobie zdemontować i wykorzystać tę całą przestrzeń na nasze bagaże. Następnie widzimy tutaj flagowy model, czyli Tesoro 463. Chodźcie dalej. Pokażę Wam alkowy. Tutaj również w świetnym układzie Sport 363. I dalej nowość na ten sezon, czyli Sport 344 w koncepcji Up. A tutaj taki sam układ, tyle że w półintegrze, czyli Tesoro 444, ale ten model pewnie już dobrze znacie. Oprócz fantastycznych modeli z marki Benimar mamy również świetny układ w marce LMC. Zapraszam do środka. Mamy tutaj świetny salon. Wyżej znajduje się łóżko, które jest zintegrowane z sufitem, także w ogóle jak na półintegrę, w ogóle nam ta przestrzeń sypialniana dodatkowa nie przeszkadza. Tutaj z tyłu mamy już rozłożone duże łóżko. Oczywiście tę część możemy schować i zrobić takie dwa oddzielne łóżka.
Tutaj znajduje się toaleta łączona z prysznicem i naprzeciwko kuchnia z zaślepką, czyli tak naprawdę mamy tu bardzo dużo blatu roboczego i, co fantastyczne, mamy też miejsce na jakiś sprzęt kuchenny czy też ekspres do kawy. Miejsca do przechowywania też jest tutaj naprawdę wiele, ponieważ cała przestrzeń jest wykorzystana na wszelkie szafeczki, półeczki, także na pewno tutaj pomieścimy wszystkie nasze bibeloty. Przechodząc dalej, skrywa się tutaj Sunlight T680S. Świetny model, tak naprawdę gotowy już do drogi, ponieważ ma markizę, bagażnik. Jesteśmy już w środku. Jak widzicie, tutaj znajduje się salon. Wyżej mamy łóżko opuszczane i tutaj kuchnię. Również mamy tutaj sporo miejsca na jakiś ekspres do kawy, czy też inny sprzęt. Tutaj też są półeczki po drugiej stronie. Toaletę mamy oddzielną. Tymi drzwiami możemy sobie stworzyć pokój kąpielowy. Za mną łóżka z możliwością połączenia przez tę część w jedno duże. Mamy tutaj naprawdę świetnej jakości materace, z czego słynie marka Sunlight i przepiękne, przytulne oświetlenie, które stworzy tutaj naprawdę fantastyczny klimat. Chodźmy dalej. A teraz chciałabym Wam pokazać zupełną nowość z marki Carthago, czyli C2 Tourer 141, kamper do 3,5 tony w świetnym układzie. Zajrzyjmy do środka. Mamy tutaj naprawdę duży salon. W tym miejscu znajduje się kuchnia z trzema palnikami, a tuż za nią toaleta. Tutaj kolejny model z linii C-Tourer do 3,5 tony również. A idąc dalej mamy kolejną świetną nowość. Tutaj koniecznie zajrzyjcie do środka, ponieważ stylistyka mebli zupełnie zmieniła się. To wnętrze nabiera naprawdę charakteru i nowoczesności. Widzimy tutaj odświeżoną kolorystykę zarówno tapicerki, jak i blatów. Na ścianach mamy również tapicerkę.
Tutaj z tyłu klasyczny układ, czyli łóżka oddzielne z możliwością połączenia w jedno duże. Po bokach prysznic oraz toaleta. W kuchni możemy zauważyć, że barek został przeniesiony tutaj na tę część kuchni. A teraz przechodząc z naszych pojazdów zintegrowanych do półintegry Carthago do 3,5 tony, czyli C1 Tourer 147. C1 Tourer świadczy o tym, że jest to szerszy pojazd z Tourerów. Tutaj widzimy salon. Nie ma tutaj łóżka opuszczanego, ale dzięki temu zobaczcie, ile tu jest przestrzeni do przechowywania. Mamy dodatkowe półki nad kabiną i oczywiście fantastyczne rozwiązanie, jeżeli chodzi o łóżka. Co świetne, mamy również szafę i toaletę oddzielną z prysznicem. A na końcu wisienka na torcie, czyli E-Line. Tutaj w jaśniutkim odcieniu, dzięki temu jeszcze ta przestrzeń wydaje się większa. Znajdziecie tutaj wiele nowości i fantastycznych modeli. Także jeżeli jesteście w Poznaniu, to koniecznie odwiedźcie nasze stoisko. Do zobaczenia.